Uczniowie ostatnich klas Lubańskiego Zespołu Szkół Ponadgimnazjalnych numer dwa w miniony piątek bawili się na balu studniówkowym. Zgodnie z tradycją bal odbywa się na sto dni przed pierwszym dniem matur. Jak zwyczaj nakazuje, studniówka rozpoczęła się polonezem tańczonym przez przyszłych abiturientów.
Zawżdy tak to bywało, gdy sto dni nauk zostało, wielce godni żakowie biesiadowali na zdrowie.
Przez kilka lat zdobywaliśmy wiedzę, pracowaliśmy, by osiągnąć wyznaczone cele. Dzisiejszego wieczoru pragniemy jednak odłożyć na bok wszelkie troski i zmartwienia, by naszym udziałem stała się dobra zabawa.
Jesteśmy chyba jedną placówką, która kończy cykl studniówek w powiecie, ale myślę, że to jest takie fajne, bo to jest przed feriami, więc będziecie mieli taką przedłużoną zabawę co najmniej o dwa tygodnie. Ja wam wszystkiego najlepszego życzę. Żebym wiedział, że tyle mediów, to, to bym się przygotował inaczej, a tak muszę to skrócić. Wszystkiego najlepszego, połamania wszystkiego, co macie, najlepiej w czarnym kolorze, czyli wiecie, o jakich atrybutach maturalnych opowiadam. Wszystkiego najlepszego i w czerwcu, żebyśmy się też tak spotkali i też może dacie mi mikrofon, ja wam wszystkiego pożyczę i oddam wam suplementy zarówno po polsku, jak i po angielsku. Wszystkiego najlepszego.
Dziękujemy bardzo. Mówiło wielu i pięknie, ale pozostał ten w pamięci, kto mówił rzeczy najważniejsze.
Dziękujemy szanownemu panu dyrektorowi za to, że mieliśmy możliwość kształcenia się w tak dogodnych warunkach, za przekazaną wiedzę, opiekę i troskę okazaną w czasie naszej edukacji. Dziękujemy.
Jedno co pewne, jak zgrany refren, że rano znowu będzie tak. Inni grają moim losem, ja milczę jak pies. Jeszcze chwila, jeszcze trochę i zapomnisz mnie. Gdzie jesteście, przyjaciele moi? Odpłynęli w sine i mgle. Kogo to obchodzi, kiedy boli? Tylko ciebie, kiedy idzie źle. I tak na koniec, wysoki sądzie, zanim wszystkim pożegnam, duszą i ciałem kiedyś kochałem, dziś bez tego umieram. Inni grają moim losem, Ja milczę jak pies. Jeszcze chwila, jeszcze trochę i zapomnisz mnie. Gdzie jesteście, przyjaciele moi? Odpłynęli w sinej mgle. Wielu to obchodzi, kiedy boli. Tylko ciebie, kiedy idzie źle.